Józef, czujesz? Gdosik rozhajcowoł parzok, bo wōnio. Naozajst Władek z pasieki robi zabijaczkã. Latoś kupiōł dwa szumne kormiki. Bydymy musieć aji my zrobić zabijaczkã. A chnet. Podziwejcie sie, wiela chłopōw czako. Ôd rana nic ni mieli w gymbach. Tōż dobre, robiymy zabijaczkã. Krōlu, krōlu, gdosik ôd Józefa ku nōm jedzie. Józef posłoł Władkowi cosik, co sie mu może fest przidać. Baj dzisio. Ale Władek niy wiedzioł ganc, co to je. Zlazuj z kōnia, idymy. Krōlu, witejcie piyknie. Józef nas ku wōm posłoł, a cosik dlo was mōmy, bo bezmala robicie dzisio zabijaczkã. Tōż na isto bydziecie radzi. Ôto mocie dwa noże, bodzioki, ganc fajne. A jeszcze wōm chcymy rzyc ku tymu, że Józef je kapkã nasrany, boście nic niy prawili, że bydziecie zabijać babucia. Ni, Roman, niechej to. Zōńdź po to raczy. Chłopi, noży mōmy dość, ale aji ty dwa pitwoki sie nōm bydōm godzić. Chłopi, chłopi, idymy poderznōńć babucia.